Zawsze o tym marzyłam.
Ej, ja też!
<laughs> Zawsze całe życie marzyłam.
Ja też! Ja też bez kitu.
Żeby wyjść przez dach samochodu. No i stało się.
A swoją drogą, to jest nasz samochód. Był Adi, jesteśmy w Ameryce, no to teraz mamy dynię, zbliża się Halloween, specjalna okleina, specjalny kolor, właśnie po to, żeby dostosować się tutaj do tutejszego klimatu.
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, I get.
Ale pewnie zastanawia was ta taśma. Pamela, weź powiedz, co to za taśma, bo to jest dobra beczka.
Nie służy to designowi, ale służy to wymienionej szybie. Jak się okazało, czekaliśmy właśnie na tego Mustanga. Chcieliśmy go wypożyczyć i pan powiedział, że jeszcze jest niedostępny. I dzień przed odbiorem wysłał nam jego zdjęcie z rozbitą <laughs> szybą.
Yeah, over there, look, you see?
Przez całą szybę szła taka krecha i mówi, no samochód już jest, ale czy chcecie go z takim rozbiciem?
Ale ja go, wiesz co, szanuję, bo może i miał rozbitą szybę, no ale przynajmniej dał nam dobrą cenę, no bo płacimy aktualnie 25 dolarów za dzień, co jest naprawdę, słuchajcie, jak na LA, jak na ceny, które tutaj są, to nawet osoby, które tu mieszkają, mówią, wow, macie naprawdę spoko cenę.
No naprawdę, bo tak normalne ceny to około 60 dolarów, więc naprawdę dał nam dużą zniżkę. No i jest cabrio, no spełnienie marzeń. Zaraz lecimy odwiedzić Marka Donera, bo przeprowadził się i aktualnie mieszka w tym budynku. Idziemy się spotkać. Mam nadzieję, że pamiętacie Marka. Ostatnim razem jak tu byliśmy właśnie...
Hello, el wariato. Mojego tatę?
<laughs> Nie Marka tatę. Marka Donera ostatnim razem jak byliśmy w LA, mieszkaliśmy w tym samym budynku i się zaprzyjaźniliśmy. Teraz idziemy zobaczyć, co się u niego zmieniło.
Pump up the action. I'm active. If he never heard of being dope, he just napping. Jackson's off the rapping. Keep it on my body, I'm broke if you ask it. Don't gotta sell him Mosialis flawless, broken whips as long as it is foreign. Hurt.
Zostaw samego psa i uciekaj. Koral, zostań tam, czekaj.
Prank! Oh my god!
<laughs> Wait, you missed me?
<laughs>
I was holding this up.
Oh! <laughs>
I thought
I just saw the dog walking.
I got sweets. I got sweets for you.
Oh, thank you, thank you. Trick or treat.
<laughs>
Welcome, come in.
Mark zapytał, czy Koral może wziąć udział w jego sesji fotograficznej, <laughs> bo robi sobie zdjęcie na Halloween.
All right, we ready?
A Koral tak uwielbia dynię. Hi, guys, help us. No. Koral tak kocha dynię, że po prostu mi się wyrywa, już nie może
We take a few with that.
Bo on tam wejdzie, Marko to jeszcze nie wie, ale Koral zje ją całą.
wytrzymać, on chce ją zjeść. Dobra, spróbujmy.
I don't know what you're saying.
You will see.
Hey, buddy. Come on.
To będzie twoja najsłodsza fotka, Koralek.
Yeah, that's good.
The sweetest photo ever. <laughs> Loves you.
You ready? Ready?
Ej, to będzie dla niego jeszcze słodsza sesja niż dla nas.
No Jezus, to my nie mamy takiego słodkiego zdjęcia.
Niż z nami.
Ja...
Nie wierzę, mówiłem wam. Zobaczcie, już zjada mu tą dynię.
Ah. He's starting to eat it.
<laughs> I told you.
<laughs> Ah, you're biting me!
You will eat it all.
Hurry up. Mark powiedział, że powinniśmy zobaczyć dach budynku, w którym on mieszka. No cóż, pokażę wam. To jest wow.
Ej, fajnie tu jest.
I uwaga. Turururu, turururu.
Ej, fajne to jest, nie? Że oni tutaj mają apartamenty, które mają na przykład baseny u góry. Na dachu, całe takie patio.
No w sumie nie dziwię się, bo
Zarąbiste to jest.
tutaj pogoda jest przez cały rok, więc praktycznie każdy taki nowszy budynek ma basen na dachu, siłownię, jakieś sauny, nie wiadomo co. Także no, living his best life.
When I started at the bottom, yeah, I had nothing. Always told my mama I was gonna make something. Something big, maybe I was gonna change something. Yeah. Make something in this world that we living in. I always knew I would be doing something different. I always knew I'd be somewhere no one had ever been. Seeing things and places that no one had ever seen. It might sound condescending, but I tell you how it got to this. I started looking well, I climbed to the top. Now all these people try to use me like I'm some kind of prop.
Pięknie tu, co? Wspaniale.
Zakochałam się.
We mnie? Czy w LA? No zdecyduj się, no albo kochasz mnie, albo kochasz LA. Ja sobie na to nie pozwolę.
To i to może być. Nie, Mateusz, ja kocham ciebie i kocham LA.
Jedna miłość. Nie, jedna miłość, jedno serce. Wybieraj.
Serca dwa, siabadabada. Musimy chyba pogadać z Markiem. What's up, guy?
Yeah, we are trying to talk with you.
What's up?
Like, what's up?
Like.
No.
Polish?
Yes.
Yeah. Any words?
And
Any motivation for Polish people?
Puszka, puszka.
Like, what's changed in your life after this, like, 2 years of break with Fit Lovers?
The Fit Lovers?
Yeah.
Honestly, oh man, me and my girlfriend broke up because you guys left. We just couldn't.
but like, why?
Well, we saw how perfect you guys were and how much fun you guys were
No, you were
Really?
having.
perfect. I don't understand this.
She shouldn't see that.
I saw it on Instagram, but I was crying.
We all were.
Like,
Okay, maybe some Polish words.
Okay.
So maybe you can just greet.
How do I trust you? I have a Polish translator over here to make sure you guys aren't fooling with me.
<laughs>
This is Mateusz.
Mateusz. Mateuszek.
very common name.
He's gonna translate if you guys are...
But you can say something in Polish?
Dzień dobry, Warszawa.
<laughs>
What's that mean?
Hello, Warsaw.
Hello, Warsaw.
Oh, okay.
<laughs>
Wait, why did you say Warsaw? Why did you say Warszawa?
Warszawa. It's in Polish.
Warszawa, that's our capital city.
Tak, Poland jest Polska.
Yeah, I know what Warsaw is.
<laughs>
Polska?
Polska.
Polka, polka?
Bo Mateusz ma rodzinę w ogóle z... No, to jest mega ze Słupska.
Ze Słupska.
A Pamela
Znasz Słupsk?
Yeah, jestem z Kołobrzegu.
mieszka niedaleko Kołobrzegu, ja jestem z Lęborka i Słupsk jest tak pomiędzy Kołobrzegiem a Lęborkiem. It's like we are talking about our cities in Poland.
Ah.
So cool.
Mieszka puta Warsaw.
So maybe just
Teach me to say, wow, you're the most beautiful girl I've ever seen.
Wow, that's the same. <laughs> Jesteś najpiękniejszą dziewczyną, jaką kiedykolwiek widziałem.
jesteś.
One more time.
Jesteś najpiękniejszą
Jesteś najpiękniejszą
dziewczyną.
dziewczyną dziewczyną
Dziewczyną. Dziewczyną.
dziewczyną. Wow! Jesteś najpiękniejszą dziewczyną, jaką kiedykolwiek widziałem.
I felt like on wedding! <laughs> Ej, to było jak na ślubie, czułem się jak ksiądz w ogóle. Jesteś najpiękniejszą dziewczyną.
Jesteś najpiękniejszą dziewczyną. You hear what she said?
Pamela, jesteś najpiękniejszą dziewczyną, jaką kiedykolwiek widziałem.
Okay, thank you.
No, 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 no.
<laughs>
No, no, no. <laughs>
Ej, co ty masz za stylizację?
<laughs> Another day, another vlog.
Kiedy ty się przebrałaś? O Jezu!
Oh my god, co się stało? Zamknął się drzwi?
Nie zauważyłem, patrzyłem w kamerę. Jezu, Koral, przepraszam cię.
Jezus Maria, myszeczko, ale nic się nie stało.
Wow. Czas się trochę rozbudzić, rozpocząć kolejny dzień. Słuchajcie, w ogóle chcielibyśmy chyba trochę częściej nagrywać vlogi i pokazać wam takie prawdziwe życie, co tutaj jest fajne, co tutaj nie jest fajne, jak wygląda nasza okolica i w ogóle. I właśnie w naszej okolicy mamy tak w sumie chyba trochę jeszcze wciąż nietypową rzecz na Polskę, nie?
No też mi się tak wydaje. To jest w ogóle zaczerpnięte z jakiejś azjatyckiej kultury.
Czemu się tak podśmiewałaś, jak to mówiłaś? No to są taka boba, takie boby, to są takie kulki.
Bo nie wiem dokładnie z której, wiesz, i nie chcę powiedzieć źle. To są takie kulki z tapioki, które dodają do każdego napoju i to tak urozmaica ten napój, że po prostu musimy go kupić codziennie i zbieramy nawet wlepy, żeby potem 11 dostać gratis.
To jest pyszne. O nie. A ja chyba zapomniałem mój wleb w ogóle.
Ale masz w portfelu, ja ci włożyłam.
Tak?
No.
A, zarąbiście. Dobra, wchodź. I uśmiech. Hi.
Cute dog.
You like it? That's yours. I mean, if you give us two bobas for free, two shakes, it's yours.
No!
No.
No, you don't want it? It's worth
He's a boba.
The dog is cuter.
much more.
He's a...
This is influencer. He got like 1 in 7 on Instagram, like <laughs> totally.
Oh, what can I get for you guys?
Just joking. Okay, for me.
Okay. Like this Vienna, then like without sugar maybe? If that's possible, and with this boba free, because it's free. Ty się tak rozłożyłeś, ty nic nie wybierasz?
Get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right?
And type your number, maybe someone will need it, you know.
That's
<laughs>
Thank you. Thanks so much.
You got Instagram?
No, I have it deactivated. I'm taking a break.
That's bad. I mean, we all almost find you a boy, you know.
<laughs> I already have a boy.
I don't know if you got... Ah, you got one.
Oh, really?
Oh, sorry,
Yes.
Sorry.
sorry. <laughs>
Sorry.
Próbowałem, wiesz, pomóc. <laughs>
No, taka piękna dziewczyna, że naprawdę.
No. Ja już mam swoją piękną, więc... Oh.
Wow.
Guys. Bye, thank you so much.
Bye.
Pamela, idziesz?
No idę, idę. Bye. Dziękujemy, przepraszamy.
<laughs> A wiesz, że dużo ludzi pyta nas w ogóle, o co nam chodzi z tymi przeprosinami? Na przykład po piosence Despacito.
No ja przepraszam.
To była masakra.
Mega dużo osób pisało, czemu wy na końcu przeprosiliście? Dziękujemy wam bardzo serdecznie za oglądanie i...
Przepraszamy!
W ogóle tego nie mówiłem jeszcze wcześniej, że jesteśmy kulturalni to jedno, ale też fakt, że tam była słaba jakość.
Jesteśmy kulturalni.
My Despacito nagraliśmy, słuchajcie, w, nie wiem, to jest pralnia? W takiej małej, w takiej szafie.
No, była szafa, a w niej pralka i miejsce dla dwóch osób.
No i wszystko nagraliśmy w ogóle telefonem na mikrofon, także da się, słuchajcie, da się.
Koral! Co się... Co? Co, ty też chciałeś boba?
To mogłeś mówić.
Nie pij kawy, potem wiesz jak będzie. Z twoim zachowaniem to nie damy rady. Wow, ale matching!
Jaki matching?
No, pomarańczowy, pomarańczowy, pomarańczowy.
A, jeszcze rurki.
Orange! O, i tu jakieś logo pomarańczowe.
Dobra, jeszcze sekunda.
Kawowa pogadanka.
A czekaj, bo nie wiem, czy cię widać. O, widać.
Kawowa pogadanka. Tak sobie siedzimy w tym Los Angeles. Jesteśmy tu już, no nie wiem, z 2 tygodnie. <laughs> Kawałek.
2 tygodnie i generalnie nagrywamy codziennie. Codziennie coś robimy, czy na Instagram, czy na YouTube, czy na TikToka.
Coś nagrywamy.
Po prostu cały czas się dzieje.
Jest co nagrywać, wszystko nas ekscytuje. Nie wiem, ja robię jeden tip-top i już chcę to nagrać, bo to mi się wydaje fascynujące, naprawdę.
Dobra. I przyszła nam na myśl jedna rzecz, że chcielibyśmy pokazać wam więcej, ale żeby to zrobić, musielibyśmy coś poświęcić, co jest dla nas trochę ciężkie w sumie, psychicznie przynajmniej. Wiem, że wy pewnie tego tak nie zrozumiecie, ale my...
Cicho, nagrywamy! Dej!
No, spokój tam. My staramy się, żeby każdy vlog był po prostu idealny, czy przejścia, czy przebitki i to dalej będziemy starali się robić. Ale chciałbym, żebyście mieli świadomość tego, że jeśli mielibyśmy robić częstsze vlogi, jak na przykład codzienne vlogi, to chyba trzeba...
Hi. Wcześniej mówiłeś, że 5 razy w tygodniu.
No albo 5?
No nie wiem, 7 to nie wiem. Po pierwsze, czy chcielibyście oglądać daily vlogi stąd 7 razy w tygodniu? Druga rzecz, na pewno nie byłyby to clickbaity, na pewno byłaby trochę gorsza jakość, bo robiąc tyle filmów, no po prostu trzeba z czegoś rezygnować, a my jak nagrywamy 2-3 razy w tygodniu, to zawsze mamy jakieś swoje psychiczne problemy. Nie, tego nie nagrajmy, bo to może jest za brzydkie, tu jest wewnątrz, a człowiek już przyszedł na tego vloga raz, dwa razy w tygodniu, to musi być super ekstra, w ogóle nie wiadomo co. I to jest tylko chyba w naszej głowie, nie wiem.
No tak, nie doceniamy trochę tego. No ale też jest fakt, że u nas generalnie się masa rzeczy dzieje takich naokoło i mówimy, nie, to nie pasuje na przykład do tego odcinka, nie, to nie. A to są właśnie takie daily routine, to są takie codzienne małe rzeczy, które są według mnie najlepsze, najbardziej fascynujące i dlatego sądzę, że fajnie by było się z tym z wami podzielić, tylko No, nie wiem.
Nie wiem, możecie napisać w komentarzu.
No mamy taką rozkminę, no.
Na razie nie mówimy, że tak, nie mówimy, że nie. Chcemy zobaczyć, jaka jest wasza opinia. Napiszcie, czy daily vlogi, czy może 5 razy w tygodniu na zasadzie vlogów, właśnie vlogowania totalnie wszystkiego, całej prawdy, kulis, bez clickbaitów. Po prostu tak jak jest.
Tak jak jest, tak będzie. To wy dajcie znać.
Ale to jest chyba głośno, co? To jest właśnie ta gorsza jakość. <laughs>
<laughs> I widzimy się w kolejnym odcinku.
Dara, that is not my type, not my type.
<laughs>
Żeby to było good, yeah.